Dzień dobry bardzo, moje drogie dzieci z Uniwersytetu Dziecięcego WSG w Bydgoszczy. Nadchodzę ja oto z waszym wykładem na temat pamięci. To jestem ja, tu są wszystkie moje książki, cała wiedza, którą chciałabym wam wbić dzisiaj do głowy, używając młotka albo lejka. Problem tylko taki jest, że tak się nie da. I ja to wiem, i wy to wiecie, czasami nauczyciele tego nie wiedzą, ale to w razie co możecie im wysłać to wideo, to już się dowiedzą. To co trzeba zrobić, żeby włożyć wiedzę do mózgu? Omówimy sobie dzisiaj trzy etapy. Pierwszy to będzie kodowanie, drugi magazynowanie i trzeci wydobywanie. Ale żeby nie było za dużo wiedzy i za dużo zapamiętywania, to na koniec zagramy sobie w ekstra grę. Ale drodzy rodzice, proszę nie wyłączać odbiorników, bo ta gra oczywiście będzie edukacyjna. Obiecuję. Etap pierwszy to jest kodowanie. Z czym Wam by się mogło kodowanie skojarzyć, żeby zapamiętać to słowo? No na przykład kojarzy się z programowaniem, bo tam się koduje, jakiś tam kod się pisze, więc Wam tutaj narysuję taką klawiaturę. Ale kodowanie kojarzy mi się też z kodami kreskowymi. Kod kreskowy, to Wam narysuję tutaj taki o kod kreskowy 39123439, proszę bardzo. O co chodzi z kodowaniem? Do naszego mózgu dużo różnych bodźców dochodzi cały czas, nawet w nocy jak śpimy, wyobraźcie sobie. I niektóre te bodźce my widzimy, niektórych nie, ale cały czas nas po prostu bombardują zewsząd różne bodźce i różne sensoryczne informacje. Mózg musi je jakoś zakodować, jakoś je powkładać do tego mózgu i zastanowić się w ogóle, czy jest sens je do mózgu wkładać, bo niektóre rzeczy się od mózgu odbijają i ich wcale nie zapamiętujemy. Jak odbywa się to kodowanie? No mamy na przykład kodowanie akustyczne. Z czym Ci się kojarzy słowo akustyczne? I słusznie z muzyką może się kojarzyć z dźwiękami, oczywiście, że tak, dlatego Wam tutaj narysuję o słuchaweczki. Drodzy rodzice, taka informacja w XXI wieku, tak wyglądają słuchawki, teraz już się kabli nie używa, tak? Kodowanie akustyczne, czyli co słyszymy, to wchodzi do naszego mózgu i się zastanawiamy, czy to zapisać na stałe, czy nie. Kodowanie wizualne, no to chyba każdy wie, co to znaczy wizualne, czyli to, co widzimy, dlatego tutaj okulareczki Wam narysuję, żeby się dobrze kojarzyło. I mamy też kodowanie semantyczne. I tu jest trudne słowo, ale co to znaczy? Co to znaczy? No właśnie, znaczy to, że znaczy. Semantyczne to znaczy, że musi coś znaczyć, to co ma znaczyć. Rozumiesz już? No ej, ja przecież tak ładnie tłumaczę.
Semantyczne to znaczy nadawanie czemuś znaczenia, że coś ma dla nas jakiś sens. Nasz mózg układa sobie w głowie takie puzelki, dlatego tutaj Wam takie puzelki narysuję, że coś znaczy coś, coś pasuje do czegoś. Nasz mózg uznaje, że coś jest na przykład ważne, czyli to ma znaczenie, albo coś jest ciekawe, albo nowe, to też będzie ważne, jeśli jest nowe. Jeśli nie wiesz, co coś znaczy, to ciężko to będzie w ogóle zapamiętać. I jak tak wszystko sobie w głowie kodujemy, to potem trzeba to posprzątać, więc nadchodzi drugi etap, magazynowanie. Magazynowanie wszystkim się chyba kojarzy z magazynem, więc narysuję takie tutaj o pudełeczko, ale magazynowanie to też tak jakby zapisywanie rzeczy, więc specjalną dedykacją dla Waszych rodziców narysuję tutaj dyskietkę, bo kiedyś tak się magazynowało dane z komputera. Natomiast dla Was narysuję kartę SD, bo chyba w telefonach Waszych rodziców i w ogóle dzisiaj magazynujemy wiedzę na kartach SD bardziej niż na dyskietkach. To tak dla skojarzenia. Jakie my możemy mieć to magazynowanie w naszej głowie? No, wiele jest opcji. Na przykład mamy magazyn sensoryczny. Sensoryczny od naszych zmysłów, bo to, co odbieramy zmysłami, niekoniecznie musimy zapisać w głowie. Sensoryczny magazyn nazywamy też czasami ultra krótkotrwałym. To tak, jakbyś usiadł sobie na takim kręcącym się fotelu i zanim zdążysz się obrócić, to już zapomnisz to, co mózg przyjął. Na przykład gdybyś widział naszego kolegę Piotrka, który lata i ten Piotrek tak zupełnie przy okazji ma czerwoną koszulkę, to twój mózg zobaczy, sensorycznie odbierze bodziec, że ta koszulka jest czerwona i zapamięta ją sensorycznie, tak tylko na króciutką chwileczkę, bo po co ci ta informacja, że ta czerwona koszulka jest czerwona? Bez sensu. Dlatego ją bardzo szybko zapomnisz i mózg nie będzie sobie zaprzątał tym głowy i nie musi tego magazynować. Ale mamy też pamięć krótkotrwałą, już nie ultra krótkotrwałą, tylko krótkotrwałą. Też zapomnisz, ale nie aż tak szybko. Krótkotrwała, tak jak krótko trwa drzemka, kiedy musisz wstać do szkoły i sobie naciśniesz ten magiczny guziczek, żeby pospać jeszcze te 10 minut. I faktycznie krótkotrwała pamięć to takie parę minutek i potem się zapomina. Badania mówią o tym, że w ramach pamięci krótkotrwałej zmieści się od 3 do 7 rzeczy naraz, że nie da się zapamiętać krótkotrwale więcej. A jak to szybko sprawdzić? A sprawdzimy sobie w naszej gierce na samym końcu. Cierpliwości. I oczywiście jeśli mieliśmy ultra krótkotrwałe magazynowanie, czyli sensoryczne, krótkotrwałe magazynowanie, to teraz czas na długotrwałe magazynowanie, czyli ta pamięć długotrwała, o którą nam chodzi. Dlatego narysuję tu dla Was długą linijkę, żeby się dobrze kojarzyło, bo faktycznie to ta pamięć liczy się najbardziej, bo na niej będziemy potem polegać, jeśli nasz mózg na stałe coś zapisze w swoich czeluściach.
Ale taka ciekawostka. Jest jeszcze coś pomiędzy pamięcią krótkotrwałą i pomiędzy pamięcią długotrwałą. Postawię tutaj taki potykacz i ta pamięć nazywa się robocza. Narysuję Wam narzędzie, żeby się kojarzyło z tym, że my z tą pamięcią coś robimy. Ona jest nam potrzebna, dopóki będziemy coś robić z tą pamięcią, z tymi informacjami, które nam są potrzebne do robienia czegoś, rozumiecie? No przecież dobrze tłumaczę. O, podam Wam przykład. Jak rozwiązujesz zadanie z matematyki, informacje o tym, ile ma jakiś bok i co ty musisz pomnożyć i co jeszcze musisz zrobić w tym równaniu, to jest taka pamięć, której nie możesz zapomnieć za 3 sekundy, bo inaczej nie zrobisz żadnego zadania. Ale jutro czy za 2 lata przecież nie musisz tego pamiętać, tak? Więc to jest tylko pamięć robocza, którą używasz w trakcie, kiedy coś robisz z nią. Aha, a tak a propos pamięci krótkotrwałej. Pamiętasz może, jak miał na imię nasz kolega? Nie pamiętasz, a przecież powiedziałam, że miał czerwoną koszulkę i miał na imię... Haha, powiem ci potem. Bo teraz musimy przejść do trzeciego, ostatniego etapu, czyli wydobywania rzeczy, więc tutaj Wam narysuję takie otwarte pudełko, z którego musimy coś wyjąć, a wydobywanie to jest po prostu przypominanie sobie rzeczy. Jak my więc możemy przypominać sobie rzeczy i które z tych przypominań jest najciekawsze? Pierwszy rodzaj przypominania sobie to reprodukcja. Reprodukcja charakteryzuje się tym, że nie mamy żadnych wskazówek co do tego, co musimy sobie przypomnieć i musimy kompletnie wyjąć to bez niczyjej pomocy z naszej głowy. A taka ciekawostka, jeśli namalowałbyś Monalizę albo Słoneczniki Van Gogha albo jakiś obraz Picassa, byś patrzył na niego i malował, to to się nazywa reprodukcja, że ktoś reprodukował, nie produkował jako pierwszy, tylko reprodukował jako drugi czyjś obraz, to się właśnie nazywa reprodukcja. A tutaj mamy reprodukcję dlatego, że coś już wcześniej pamiętaliśmy w naszej głowie i teraz z tej głowy musimy to wyjąć. Reprodukujemy daną informację. Wyobraźmy sobie, że mamy taką informację jak... Powiedz mi, jaka jest największa planeta w naszym Układzie Słonecznym, wiesz? W trakcie tego naszego przypominania sobie mogą się zjawić różne ciekawe zjawiska i pamiętaj, żeby powiedzieć o tych zjawiskach swoim nauczycielom. Pierwsze takie zjawisko, kiedy kojarzysz, że masz coś na końcu języka, to to nie jest tylko takie przysłowie, to jest naukowe zjawisko końca języka. Po angielsku nazywa się to tot, czyli tip of the tongue. Tip to jest koniuszek, of the tongue, tongue to jest język. Nee. Więc możesz pani powiedzieć, że o kurczę, pani profesor, ja tego pani nie powiem przy tablicy, bo właśnie doświadczam tota. Ale możesz jeszcze doświadczać foka. A fok to jest feel of knowing. Feel Czuć, knowing, wiedzieć, czyli ja czuję, że wiem, wiem, choć nie pamiętam. I jeśli pani przy tablicy zapyta cię o coś na szybko, to możesz powiedzieć: proszę pani, ja właśnie doświadczam foka. Ja wiem, że wiem, ale nie pamiętam. Drugi rodzaj przypominania sobie, wydobywania czegoś z tej naszej pamięci to jest rozpoznawanie. I tutaj już mamy wskazówkę, tego nie musimy robić zupełnie samodzielnie. I na przykład jak na teście masz odpowiedzi A, B, C, D, to jaka jest ta największa planeta w Układzie Słonecznym? A. Neptun, B. Pluton, C. Jowisz, D. Merkury. Neptun może, Merkury nie, bo jest mały, Pluton to w ogóle nie jest planeta, no to zostaje Jowisz. I tak, brawo, to. Jowisz to jest największa planeta w Układzie Słonecznym, a jeśli nie pasuje ci to, jak narysowałam planetę przed chwilą, bo to nie Jowisz, a Saturn ma pierścienie, to spieszę z informacją, że Jowisz też ma pierścienie i to całkiem sporo. Saturn jest tak rysowany, dlatego że jego pierścienie są najbardziej gigantyczne. Ani Jowisz, ani Saturn to nie są jedyne planety, które mają pierścienie w naszym Układzie Słonecznym. Obczaj to sobie potem po naszym wideo. Więc w ramach rozpoznawania mamy zawsze jakiś klucz, czyli wiemy mniej więcej, gdzie w tej głowie szukać. Nie szukamy po omacku wszędzie, gdzie się da. I ostatni, trzeci rodzaj przypominania sobie to jest tak zwany relearning, czyli uczenie się ponowne. Uczysz się czegoś jeszcze raz, czego już się kiedyś uczyłeś. I jest to bardzo, bardzo, bardzo skuteczna metoda w ogóle uczenia się jako takiego, bo za każdym razem, kiedy uczysz się ponownie jakiejś rzeczy, będziesz przypominać sobie szybciej. Dobra, ogarnijmy to wszystko. Trzy rzeczy dzieją się z pamięcią. Najpierw mamy kod, kodowanie, dobrze. Możemy kodować akustycznie, czyli to, co słyszymy, wizualnie, czyli to, co widzimy, oraz semantycznie, czyli kodujemy najlepiej to, co ma dla nas jakieś znaczenie. Drugi etap to magazynowanie i tutaj przywołamy naszego kolegę, który latał w czerwonej koszulce, ale ten kolor zazwyczaj jest dla nas tak mało istotny, że pamiętamy go bardzo króciutko, czyli to jest pamięć sensoryczna, ale mamy też pamięć krótkotrwałą i pamięcią krótkotrwałą okazało się imię naszego kolegi, który przecież miał na imię Piotrek. Ale mamy najważniejszą pamięć długotrwałą i o to nam chodzi, żeby do tej pamięci jak najwięcej rzeczy trafiło. Przypominam, że mamy też pamięć roboczą w trakcie, kiedy robimy jakieś rzeczy. I ostatni etap to jest wydobywanie, czyli przypominanie sobie z naszej pamięci i pierwszy to jest reprodukowanie rzeczy, przypominanie sobie tak po prostu z głowy.
Druga rzecz to jest przypominanie sobie, kiedy mamy jakąś wskazówkę, jakiś taki klucz, według którego szukamy tej informacji w głowie, czyli nie szukamy po omacku. I trzeci rodzaj przypominania sobie to jest uczenie się tego samego jeszcze raz. Bardzo, bardzo skuteczna metoda, polecam wszystkim. Dowiedzieliśmy się też zupełnie przypadkiem kilku innych rzeczy. Na przykład nauczyliśmy się, że reprodukcja to też jest taki obraz, który się maluje na podstawie oryginału. Nauczyliśmy się też kilku słów po angielsku. Tip of the tongue to znaczy koniec języka. Tip to będzie koniuszek, tongue to będzie język. Pojawiło się też feel of knowing. Feel, czuć, knowing, wiedzieć. Czuję, że coś wiem. Dowiedzieliśmy się też, że to Jowisz jest największą planetą w Układzie Słonecznym, a przy okazji dowiedzieliśmy się też, że Pluton został zdeklasyfikowany jako planeta i już nie jest planetą. Z jakiegoś powodu astrolodzy, tfu, tfu, astrofizycy stwierdzili, że Pluton jest za mały, za brzydki, za głupi i nie nadaje się do naszego Układu Słonecznego. No cóż, straszna to wiadomość, trzeba ją opłakać, otrząsnąć się i iść dalej. W Układzie Słonecznym mamy teraz już planet 8, a nie 9. Podsumowaliśmy sobie wszystko, czego się dowiedzieliśmy dzisiaj, dlatego przechodzimy do najlepszej rzeczy w dzisiejszym wykładzie, czyli gra. Teraz uwaga, skup się. Po pierwsze, usiądź sobie gdzieś wygodnie, niech ci nikt nie przeszkadza. Po drugie, będziesz potrzebował chwilę skupionego czasu, więc powiedzmy taka minutka, dwie, żeby nikt ci nie zawracał gitary. I trzecia rzecz, postaraj się zapamiętać jak najwięcej rzeczy, które zobaczysz na ekranie. Tylko uwaga, nie zatrzymujemy wideo, nie wracamy się, nie pauzujemy i nie cheatujemy, nie oszukujemy i nie ściągamy, bo ja wiem, ja ci patrzę na ręce, ja znam kung fu. Będę wiedziała i ja ciebie znajdę, jeśli będziesz oszukiwać w tej grze. Za chwilę na tablicy narysuję 20 różnych obrazków. Masz czas, dopóki się rysują i dopóki się nie zmazują, by je wszystkie spróbować zapamiętać. I zapamiętujesz je tylko w swojej głowie, nigdzie nie zapisujesz. Gotów? Gotowa? No to zaczynamy. Czas? Start.
A teraz szybko biegnij do sekcji komentarzy pod tym wideo i wypisz wszystkie rzeczy, jakie pamiętasz. Ja się nazywam Angelika Maria Talaga. Po więcej rzeczy, szczególnie rodziców, serdecznie zapraszam na moją stronę godmother.pl i polecam się na przyszłość. Pa!